Uwaga, za, zostaw łapkę w górę, subika macie trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Kto zdążył, pozdrawiam. Um, to jest mój nick tutaj. A potem klikacie YouTube. A potem subika, subika, subika. Już wtedy ma babcia kamień, babcia kamień. A teraz wszystkich lecimy do licznych box. I wiecie o tym, jak zostawicie lajka i jak zostawiliście lajka i suba, to dostaniecie farta dziś. Możecie coś dostać jakoś. W ogóle pod tym filmem też mogę kogoś zaprosić do znajomych. I, i będę z wami nagrywał. Opłaca się. Prawda, widzowie? Widzu? No chyba prawda. Nie wiem kiedy live, ale też może być... Mojego brata się spytam. Bo on już kiedyś miał YouTube'a. Miał kanał, ale już teraz nie ma, bo nie chciał mieć. Miałem cztery latka wtedy. Um, to były stare czasy. Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć dla was. Widać, że jestem młodszy jak bumerang. Ale nie jestem już kidosem. Byłem, ale już nie byłem. Teraz już nie jestem. Czemu? Bo już nie mam dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery albo mnóstwo. Po prostu najważniejsze to jest dla was życie. Nie musicie oglądać Paliona. Możecie oglądać najlepszego youtubera, czyli mnie. Prawda? Mnie chyba najbardziej warto zostawić suba pod tym kanale. No i zrobicie to chyba dla mnie. Bo mi jest trochę smutno, że nikt nie daje jak Palion to sobie ma, jak tak wymazone dziecko. Ale dla mnie to jest przykre, że ja, dopóki ja nie mogę mieć subika jednego, bo nie daje się. I wiecie, jeden subik to radość. Jak miałem sto subskrypcji, to byłem taki szczęśliwy jak anioł.
Snajper, snajper, e, o, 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 snajper. No i wiecie, co jest najważniejsze w życiu? Nie granie na telefonie. Nic nie rob... Nie granie na telefonie. Z, um, no i... I pójść się rodzicami na spacer z psem. No bo za chwilę znów wszyscy idą do szkoły. Ja też idę do szkoły. No bo <laughs> oczywiście, że pójdziemy do szkoły. No i moje marzenie dla mnie, aby mieć jakiegoś człowieka, zależy jakiego. Zależy jakiego, kidosa, hejtera. No i tak mogę szczęśliwy być. Bo jak nie będę, to smutno mi. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, prawda? To jest takie smutne. Trochę to jest smutne. Maciek, bro. No i wiecie, co jest jeszcze? Nie granie na telefonie, na laptopie. Najważniejsze jest kochanie mamy, taty, brata, siostry. No i jest najważniejsze, wiecie co jest? Rodzina. Rodzina jest najważniejsza. Nie granie, YouTube, Netflix i coś inne. Bo to jest takie, że twoje oczy nie będą nic widzieć. A my tego nie chcemy. I moje marzenie wbić dwieście subów, a potem zrobimy live'a. Chyba że pod tym filmem będzie sto dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, równa się dwieście.
Nie, dwieście jeden, przepraszam. Musi się dwieście jeden. Wiecie, ile to jest? Nie, sto jeden, przepraszam. Ja chyba jestem bumerang. Boomer. I w dzisiejszym odcinku znów powtarzam to samo. Musicie iść do rodziców. I w ogóle was nie było, jakby byli rodzice. I kiedyś też tak będzie się mieć. Też tak będzie się mieć. Też tak będzie się mieć. Spokojnie, miło, pięknie i coś innego. To jest najważniejsze w sercu. To jest najważniejsze w sercu. Mieć rodzinę jakąś. Mieć jakiś dom. Bo tak to was tu nie było na świecie. Ja też, ja też. Nie mówię, że tylko wy. Mówię, że do wszystkich. Wiecie. To jest takie mm, niemiłe, że nie spędzacie czasu. Trzeba spędzać rodzicami, bratem, siostrą i kimś innym, kuzynem. Jak kuzyni też denerwują. To, to jest to. Ale nie wszyscy będą grani, bo po co, prawda? Lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nie, szczerze, kiedyś tak nie było. I kochani widzowie, pod tym filmem napiszcie na kom- komentarzu kochana rodzina. Rodzina. Kochana rodzina, rodzina. Wtedy wspieracie mnie. Wiem co, wiem co, wiem co. Wiecie, czasami um, dzieci nie mają rodziców. Wiecie, jakie to jest smutne? A dla was to nie jest smutne? A dla was to nie jest smutne? Wyobraź sobie, że to ty jesteś z nich. Jeden.
I wyobraź sobie, że to twoje życie jest smutne. Czy ktoś tak chce? Jak ktoś tak nie chce, pod tym filmem musi być sto jeden subskrypcji i sto jeden łapek w górę i napis w komentarzu kocham rodziców. I coś wam napiszę w komentarzu. A wiecie, jakie to jest rzadkie, są youtuberzy? Is big rare. Wiecie, jakie to jest rzadkie, chamskie i coś inne? No i w tym dzisiaj odcinku musicie powiedzieć mamie, tacie, siostry albo brata, kocham was. A jak to będzie, to będzie miło, prawda? No jak będzie miło, no to będzie chętnie. Rodzice to mogą zobaczyć. Ja nie narzekam. Tylko proszę, nie hejtujcie jak komuś głosu. Bo jak ktoś tak robi, to jest takie niemiłe trochę. No i wiecie. Nienawidzę tą grę, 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 grę. Oh, it's okay, oh. Happy birthday, me, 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 me. I dla was w odcinku wiecie co robimy? Wiecie co robimy? Idziemy. Tutaj patrzy się Blox Fruit. Nie lubię Blox Fruit, ale okej. Ale mm, macie jeden sposób powiedzieć mamie. Kocham się, tacie też kocham. I R, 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 R. I będzie miło. Get hit. Brutal the end. Black Ace. Delete. Brutal the end. Thinking.
Stream. Mm. I w tym odcinku proszę tak mm, powiedzieć, będzie miło. Miło będzie zwykle. No i potem Revive. A potem możemy sobie porozmawiać, być mili. Wtedy tańczy equip. Run. No i tym odcinku, bo mamy Kur...